Witam, cześć. Kilka dni temu chłopaki z IndividualWall i Picobello zakończyli remont, o którym wam opowiem, bo mają rozmach. Zaczęli od łopaty i kopania rowów, by doprowadzić wodę użytkową i kanalizację do pomieszczenia, w którym później będzie znajdować się łazienka. Chłopaki dobrze zapierdalały, bo kolejny etap to już wykonanie tak zwanego chudziaka, warstwy izolacji ze styropianu i właściwej wylewki. Po ciężkim początku można było wykonać instalację elektryczną, zacząć prostowanie ścian i kleić płytki w jakże znanym i szanowanym formacie przez glazurników lepiaczy 60 na 120. Na podłodze nie było już tak kolorowo, bo płytki w stylu klepki drewnopodobnej potrafiły przyprawić o udar i paraliż lewostronny. W pozostałej części domu przeznaczonej do remontu zostały wykonane wylewki samopoziomujące, sufity podwieszane i wyprostowane ściany w kuchni. Tutaj też w międzyczasie wymieniły kable i rurecki. Zostało zamurowane przejście do korytarza i wykute nowe w celu połączenia kuchni z salonem. Doszedł pas z płytek i nowy parapecik. Wróćmy do łazienki, bo tam się działo. Wnęka w ścianie, wolnostojąca bateria wannowa, która pochłonęła najwięcej czasu i nerwów, ale udało się ją zamontować w miarę stabilnie, kabina prysznicowa z niskim brodzikiem, narożniki szlifowane na 47 stopni to kolejne czasochłonne rzeczy, przy których niejedna pani poleciała. Czasem mówią więcej sprzętu niż talentu, ale efekt ocencie sami. A i dejże no łapkę w górę.
Raising jealousies that go back to before. I paid my penalties, but I don't have the cure. I know the risk you're taking, you're taking. You look like you're not sure. You're saying that I'm faking, I'm faking. I promise that I'm pure. Oh, all I give to you, the life that I would live for you. Don't throw it away, don't throw it away. All I share with you, you know that I'll be there for you. Don't throw it away, don't throw it away. And I believe it's destiny. Taking.